Cześć wszystkim, Mateusz z tej strony. No i mamy dzisiaj odcineczek z airdropa. Dzisiaj będzie KULAP do zgarnięcia, także myślę bardzo fajna kryptowaluta. E, ogólnie KULAP zajmują się tutaj mm, tradowaniem na giełdach i wyróżniają się głównie tym, że mają mm, tutaj najlepszy, bo mają automatyczny trading i szukają automatycznie najlepszej oferty, żeby to kupić, sprzedać. Także myślę, że jeżeli ktoś by był zainteresowany tematem, to warto się w niego zagłębić. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj będzie o airdropie, który organizują. Także naprawdę nie jest to nic trudnego, żeby tutaj to, to sobie zgarnąć. Ja w tym momencie Wam pokażę, jak tutaj szybko to sobie przejść, założyć konto. Oczywiście musicie oczywiście założyć konto z reflinka. Reflink oczywiście macie w pierwszej linijce filmu. Także ja sobie w tym momencie tutaj zakładam konto z linku oczywiście, no bo jeżeli ktoś założy konto bez linku, no to niestety nie, nie, nie dostanie tego airdropa, prawda, bo trzeba mieć konto założone z linku. Także tak jak powiedziałem, pierwsza linijka filmu oczywiście tam jest, tam jest oczywiście link do założenia sobie konta. Ja w tym momencie sobie przejdę tutaj na Gmail, żeby to konto potwierdzić. Oczywiście aktywujemy sobie. No i weryfikujemy. No i gratulują mi, zdobyłem dziesięć kul za samą rejestrację. Powiem szczerze, jeszcze tutaj nie byłem. Także zaraz sobie to ogarniemy, skąd to wziąć. Aha, coś takiego. Kliknąłem sobie tutaj. No i get free pięćdziesiąt kul. KULAP. I teraz tak, jak widzicie, mam tutaj sto tokenów. Także myślę mega spoczko. Możemy sobie podpiąć konto Facebook, co jest bardzo ważne, żeby być tutaj, żeby do tego dropu się zakwalifikować, trzeba podpiąć minimum jedno social media. Jest to albo Google, albo jest to Facebook. To już oczywiście zależy od Was, kto jak woli. Ja sobie oczywiście podepnę tutaj Facebooka i Google, dlatego że dzięki temu dostanę te kule, kulapy. No i potem w późniejszym czasie prawdopodobnie będę mógł sobie je sprzedać, czy też wymienić. Jeszcze oczywiście Google sobie podepniemy. Mm, tak. No i popatrzcie, jest... Mhm. Pewnie dlatego, że z tego maila już tutaj y, założyłem konto, ale spróbujemy tak, może się uda. No dobra, maila nie wiem dlaczego nie mogę. Też tutaj trzeba zrobić y, weryfikację tutaj tożsamości. No i za to dostaniemy najwięcej, bo dostaniemy pięćset kulapów. Także myślę, że mega spoczko. Ja sobie tu jeszcze zerknę, co tutaj jest. Jak widzicie, to można sobie tutaj mm, wymienić coś bardzo podobnego do Mm, coś bardzo podobnego do aplikacji. Momencik, zaraz będę wiedział. No i już wiem, wyleciałem po prostu mi z głowy, ale to była aplikacja SimpleSwap. Jest to coś bardzo podobnego, myślę. Też można sobie tutaj, jak widzicie, wymieniać te kryptowaluty. Oczywiście tutaj jest troszeczkę ich mniej w porównaniu do SimpleSwapa. Oczywiście do którego też macie link tutaj w opisie. Jest troszeczkę mniej, ale tutaj KULAP nam się rozwija, także myślę, że naprawdę może być z tego coś bardzo fajnego. Mamy wallet, oczywiście to jest jeszcze tutaj wszystko w trakcie prac, ale jak widać, chłopaki już się starają, tutaj robią airdropa na te kulapy, także myślę, że naprawdę mega spoko będzie tutaj sobie je zgarnąć. Też tutaj są jakieś testy, widzę, do zrobienia, ale to, to można najwidoczniej zrobić tutaj dopiero po yy, przejściu weryfikacji. Ja tu weryfikację sobie zrobię, ale na pewno nie, nie na tą chwilę, ponieważ nie chcę swoich danych udostępniać tutaj na filmie. Yy, ale tak naprawdę to jest bardzo fajny airdrop, to jest naprawdę chwila, żeby to zrobić, nie jest to nic trudnego. A, a może naprawdę bardzo fajna sumka tego wpaść. Naprawdę nikt nie wie, ile to będzie kiedyś warte. Może być warte tysiąc dolarów, może dolara, może pół centa. Nie wiadomo. Także naprawdę jednak lepiej mieć niż nie mieć. No i pozostaje nam tylko czekać, aż, aż tutaj będzie można sobie to wymienić. Oczywiście wszystkie informacje będą u nas na fanpage'u, także myślę, warto zaglądać. Też jest oczywiście link w opisie, warto sobie zaobserwować. No i to na tyle oczywiście, dzięki za, za obejrzenie. Fajny dropik, myślę. Także jeszcze raz dzięki, no i trzymajcie się, cześć.